Nadszedł dzień dzisiejszy. Polska kontra Argentyna i Meksyk kontra Arabia Saudyjska. Dla wielu z Was, na pewno dla mnie, to pierwszy taki mundial w życiu, gdzie jesteśmy tak blisko awansu do fazy pucharowej. Co typuję na dziś w grupie C?
Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
Gramy w S T S, gdzie podobnie jak w ostatnim meczu Polaków możecie obstawić wygraną naszej kadry lub też Argentyńczyków, jeśli w nas nie wierzycie. Z kursem dwadzieścia wystarczy zarejestrować się do tego bookmachera z kodem ZAGRANIE dwieście, a dwieście dlatego, że właśnie tyle wynosi maksymalny bonus w tej promocji i co ważne, nie łączy się ona ze standardowym zakładem bez ryzyka. Szczegóły tej promocji znajdziecie niezmiennie na zagranie kropka com. Dzisiaj multum ciekawych promocji, każdy coś dla siebie znajdzie, a my specjalnie dla Was zebraliśmy to do kupy na naszej stronie. Zanim mecz Polaków, zaczniemy ten filmik od starcia, do którego pewnie będziemy zaglądać raz po raz wieczorem, bo też może dla nas wiele znaczyć. Meksyk kontra Arabia Saudyjska. Każdy w tej grupie gra o awans, a z tej pary bliżej są Saudowie, mają więcej punktów, ale wydaje mi się, że chyba wycisnęli już maksa na tym turnieju. Meksyk na tle Argentyny był słabszy, ale potrafił jednak coś tam powalczyć od pe- do pewnego momentu. Szału nie było, ale tak jak powiedział Wojciech Szczęsny przed meczem z Arabią, tak teraz pewnie jego słowa powtarza, powtarzają Meksykanie. Jesteśmy od nich lepsi na każdej pozycji i nie mamy prawa się ich wystraszyć. Trochę pokazaliśmy Meksykanom, jak grać i jak wygrywać z tą naszą sensacją grupową. Meksyk to ekipa, która wychodziła z grupy na każdym z siedmiu ostatnich mundiali, więc na pewno nie powiedzieli ostatniego słowa. Moim zdaniem Meksyk wygra ten mecz, a z Arabii mogło już chyba trochę powietrze ujść po tej porażce z nami. Było widać, jak im bardzo zależało. No i pytanie, czy uda im się jeszcze tę motywację zyskać. Kurs jeden sześćdziesiąt osiem na wygraną Meksykanów to dobra wycena tego zdarzenia i ja biorę je na nasz kupon. Przy wygranej Meksyku możemy nawet przegrać z Argentyną, byle nie za wysoko, by wyjść z grupy. Mogą decydować także kartki i ja w te kartki dziś pójdę. S T S dość wysoko wycenia co najmniej dwie kartki dla naszej ekipy. To kurs jeden czterdzieści pięć i biorę to do naszego dubelka. Dlaczego? Dwie kartki na Argentynę, która na pewno będzie od nas szybsza, zwinniejsza i przede wszystkim sama gra o awans to bardzo mało. Będziemy starać się wybijać z ich rytmu, przerywać szybkie ataki, a jeśli wynik będzie zadowalać jedną z drużyn, no to na pewno napięcie będzie rosło i kartki przez to mogą się sypać. Powiecie, ale kartki mogą przecież się liczyć w tym meczu i mogą ważyć o awansie. Może być ich przez to mało, będziemy je liczyć. No i tutaj pojawia się pytanie ode mnie, czy polscy piłkarze, widząc pędzącego Messiego, czy też jego kolegów na bramkę, będą myśleć, ile kartek mamy w turnieju, żeby Czy żeby jednak nam nie strzelili gola i będą ich powstrzymywać? No właśnie, to są tylko dwie żółte kartki w meczu. Meksyk w starciu z Albicelestes zarobił cztery, a Arabia aż sześć. To nie będzie prosty mecz dla Polaków, ale oby zakończony awansem. A nasz kupon powodzeniem. Przy stu złotych wkładu mamy szansę na dwieście piętnaście złotych. Pamiętajcie o subach na naszym kanale, łapkach w górę pod filmikiem, a dziś specjalnie dla Was mam jeszcze bonusowy kuponik. Poszukajcie go na naszym kanale.